Cześć kochani! Dzisiaj znowu mam przyjemność gościć u nas Szymona Czerwińskiego, bo będziemy robić grilla elektrycznego i to gdzie?
Siemanko.
W Warszawie.
A czy on jest smart?
On jest smart, oczywiście, że jest smart, bo my robimy wszystko smart, wszystko, co ułatwia funkcjonowanie i zobaczcie, ile mamy pysznego jedzenia, więc dzisiaj Szymon będzie miał okazję sprawdzić się w tym, co robi najlepiej. Szymon, co będziemy dzisiaj robić do jedzenia, powiedz mi?
Wiesz co, Patty, tak się zastanawiam. Ty pewnie wiesz, czym jest prawdziwe piękno, patrząc na ciebie, ale powiem ci, że dzisiaj niestety wygrywa coś innego. Piękny kawał wołowiny.
Okej. No, wygląda obiecująco, powiem Ci, że już nie mogę się doczekać.
Słyszysz, jak on pięknie?
No pięknie, pięknie.
Ach.
Umiesz go klepnąć dobrze.
Ogólnie dobrze klepie, szczególnie mięso.
<laughs>
I dziś będziemy go grillować, bo zrobimy genialną, prostą, sprytną kanapeczkę. Taką prawdziwą kanapeczkę. Dla prawdziwego chłopa.
Czyli siły nam nie zabraknie po tych kanapeczkach Twoich, tak? No widzę.
Jak najbardziej nie. Przepis oczywiście będzie tu podany. Prosta kanapka, będziemy grillować na naszym grillu elektrycznym Smart. I chcę, żebyś mi powiedziała, jak ja mogę w swojej kuchni, właśnie kuchni grillowej szczególnie, wykorzystać Smart Grilla, aby było mi łatwiej, przyjemniej i prościej.
Jest to grill elektryczny i jest to jednak coś innego niż standardowy.
Zamykam.
Przede wszystkim dlatego, że jest on na grzałkę i bardzo szybko się nagrzewa, aż do 320 stopni. I to jest pierwszy plus. Drugi plus to jest możliwość ustawiania sobie temperatury w tym miejscu i tak samo jeszcze w aplikacji. Tak samo czasomierz. I kolejna ulubiona rzecz dla mnie w tym grillu to jest, ty na pewno wiesz, jak ten przyrząd się nazywa, ja nie jestem pewna.
Sonda.
Sonda, o właśnie. I on służy do tego, żeby sprawdzać sobie temperaturę mięsa i to uważam, że jest najfajniejsza rzecz w tym wszystkim. Poza funkcjami...
Patty, super, że to on ma sondę, to dzisiaj ją wykorzystamy. Wbijemy do mięsa sondę, sprawdzimy, jak działa pomiar i będziemy wiedzieć, jaki stopień mięsa, wysmażenia mamy na daną chwilę.
Okej, a jaki planujesz dzisiaj przygotować dla nas?
No ja uwielbiam medium rare, a ty?
No, ja lubię takie mocno wysmażone.
Ja lubię też mocno, ale nie steki wysmażone.
To zobaczymy, na pewno to, co zrobisz, będzie bardzo dobre. I jeszcze jedna fajna rzecz, o której chciałam wspomnieć, kochani, to jest to, że całą tą część możemy po prostu zdjąć. No nie będę teraz tego oczywiście podnosić, bo jest to gorące, ale całą tą część możemy zdjąć i możemy go po prostu używać nawet w domu, czy właśnie na balkonie.
Uwaga. Czyli jako prawdziwy Polak, gdybym na przykład jechał nad morze, a jestem non-stop w Sopocie i swój parawan ustawił, to mógłbym z tym grillem pójść i sobie go postawił. A gdybym go podłączył jeszcze pod panele słoneczne, to może by nawet ruszył.
Wiesz co, wydaje mi się, że mogłoby to być już zbyt duże obciążenie dla takiego panelu, aczkolwiek, no, gdybyś znalazł gniazdko, to tak, ale na plaży może być...
Czy nie? Ale gdybym gniazdko znalazł. Od jakiejś fajnej, fajnej ratowniczki wziął ogień.
Tak, no w sumie jak pokombinujesz, to może ci się uda.
Ogień.
No myślę, że na pewno wzbudziłbyś duże zainteresowanie na plaży z takim grillem, ale jest to do zrealizowania. Myślę, że tak, jak najbardziej.
Dobra, Szymon, o grillu już trochę porozmawialiśmy. Mnie bardziej teraz interesuje, co ty tutaj dobrego dla nas szykujesz, powiedz mi.
Patty, jak widziałaś, my tu już grillujemy warzywa, przeróżne, cytryny nawet grillujemy. Grillowałaś kiedykolwiek cytrynę?
Nie, nie grillowałam nigdy cytryny.
To spróbujesz po raz pierwszy. Mamy szparagi, mamy również cukinię. Tu zobacz, mam bakłażan, który opruszyłem solą. Czemu go solą opruszamy?
Dlaczego?
Po to, żeby wytrącić gorycz. Delikatnie się na nim zrobią rosy, które później umyjemy i będziemy również grillować.
Okej. Mhm.
Jak wspomniałem, mamy piękny kawałek wołowiny, który będziemy go dzisiaj używać. Będziemy go grillować w drugiej części, jak tylko nam się warzywa zrobią. Podamy go z bardzo prostym dipem na bazie majonezu.
Mhm.
Tu już mam papryki wygrillowane. One mają słodycz, nie mają już sobie pestek, mają cały smak.
Mhm.
Połączymy papryki z majonezem, odrobiną musztardy, do tego sok z cytryny. Będziemy mieli genialny dip. A podstawą wszystkiego będzie chleb. Zobacz, tu mamy przepiękny chleb pszenny z lokalnej piekarni, bo to jest bardzo ważne, aby wspierać lokalnych producentów i przedsiębiorców.
No, ładny chlebek.
Będziemy go kroić, ty go będziesz kroić, grillować, zamkniemy i mamy gotową kanapkę.
Oczywiście, nie ma problemu.
A to nie są dla ciebie kwiaty dzisiaj, ale co to jest?
No, to wygląda trochę jak jakaś choinka i pachnie jak, no, jak jakieś takie, jakiś rozmaryn, no właśnie, tak jest.
Powąchaj. Na literkę R. Rozmaryn. Byłaś blisko w myślach.
Tak miałam to na końcu języka, no.
Użyjemy go jako naszej różdżki, będziemy maczać w oliwie i mięso aromatyzować.
Okej.
Dzięki temu będzie o wiele, wiele smaczniejsze.
Kurde, wiesz co, na to w życiu bym nie wpadła. No generalnie to ja tutaj widzę, że dużo się od ciebie nauczę takich rzeczy kulinarnych.
Patty, to wiesz, co to jest.
Podoba mi się. Przypuszczam, że to jest ogórek, ale nie jestem pewna.
Ogórek gruntowy. Mam dla Ciebie bardzo prosty i sprytny przepis. Na co?
Mhm.
Robiłaś kiedykolwiek ogórki małosolne, które są na sucho przygotowywane?
Nie, nigdy nie robiłam ogórków małosolnych.
Bardzo fajnie.
Ani przygotowywanych na sucho.
Nożem się umiesz posługiwać. Trzymaj nóż.
Okej.
Chciałbym, żebyś wykroiła mi główki z tych ogórków.
Dobrze.
Dlaczego główki odcinamy? Dlatego, aby się o wiele łatwiej nam kisiły.
Okej.
Wtedy sól i przyprawy dojdą do środka. Użyjemy tylko i wyłącznie dwóch, trzech przypraw. Kwiat kopru.
To jest koperku, no dokładnie, kwiat kopru.
Dokładnie, zobacz jaki piękny kwiat.
Nie no, czuć od razu.
To pachnie wiosną, to pachnie właśnie ogórkami małosolnymi, które będziemy robić.
Koperek ładnie pachnie.
A tu jest <laughs> coś dużego.
<laughs> Tak, to kojarzę, to chyba kojarzę.
Co to jest?
To jest chyba pietruszka.
No, nie, to nie jest pietruszka, ale byłaś blisko.
To jest por? Nie, to nie jest por.
<laughs>
To jest jak nie pietruszka? To co to jest?
To jest chrzan, moi drodzy. To jest korzeń chrzanu. To jest to, co się trze.
Okej, no w sumie... Nie możesz złamać? O, już chciałam ci pomóc.
O! Powąchaj.
No, ładnie, mocno pachnie.
Będziemy go kroić i dodamy go do ogórków. Słuchaj, rewelacja. Zobacz nasze warzywa, jak one działają.
Już patrzę.
Ale para buchła.
Ale pachnie ładnie.
Czemu musimy sprawdzać? Bo pracujemy na temperaturze wysokiej. Ustawiliśmy maksymalną, czyli 320 stopni Celsjusza. O!
No, to już ładnie wygląda z tej strony.
Tak, zobacz, jak ładnie się fajnie nam przyrumieniły cytrynki. Też fajne byłoby jako dodatek do sosu na przykład cytryny kiszone.
Nie wiem, czy miałeś okazję kiedykolwiek próbować.
Nie, jedyne kiszone, co jadłam w życiu, to są ogórki. Właśnie jestem ciekawa, bo ostatnio coraz częściej słyszę o kiszonych nawet arbuzach. Tych dwie...
A ci zdradzę, że jeszcze coś jadłaś kiszonego.
Co jadłam kiszonego jeszcze?
Kapustę kiszoną.
A tak, masz rację, kapusta kiszona też jadłam. No to jednak dwie rzeczy. Ale co sądzisz na przykład właśnie kiszonych arbuzów? Bo mnie to mega zdziwiło, jak to słyszałam.
Wiesz co?
Robiłeś coś kiedyś takiego?
Ja nie jadłem, natomiast kiszonki są bardzo zdrowe, ponieważ mają mnóstwo sobie probiotyków, czyli coś, czego tak naprawdę potrzebujemy każdego dnia i są przepyszne.
Mhm.
My dziś użyjemy również kiszonki, którą mamy już gotową. To będzie kiszonek kimchi, czyli kapusta pekińska, która była kilka dni przeze mnie marynowana, fermentowana.
Aha.
Dodamy ją do kanapek. Zamykaj grilla, niech się grzeje, bo potrzebujemy temperatury wysokiej, aby mięso nam się fajnie zgrillowało.
Dobra. Okej. Dobra, Szymon niech tam sobie pichci, a ja Wam powiem dosłownie trzy zdania na temat tego grilla. Jak widzicie, jest to grill elektryczny Severin Sevo Smart, dostępny w Komputronik za jakieś 2,5 tysiąca. No wiem, że jest to dość sporo, dlatego właśnie dzisiaj z Szymonem sprawdzimy i ocenimy, czy w ogóle warto. Generalnie bardzo szybko się nagrzewa i to jest właśnie plus, ponieważ posiada grzałkę, nie jest on takim zwykłym grillem na ogień. Fajne też jest to, że możemy sobie w aplikacji zmieniać temperaturę i ustawiać czasomierz. I możemy też, tak jak pokazywałam Wam wcześniej, zdjąć całą tą górę i używać jej zarówno w domu, na balkonie, na ogrodzie, czy gdzie tylko chcemy. Także sprawdzam dalej.
Patty, zobacz, już zrobiłem ogórki małosolne i one teraz są na sucho oczywiście robione. 2 dni, jeden dzień do lodówki, potem wykładamy na zewnątrz i niech dochodzą. Jestem przekonany, że w ciągu jednego dnia, 2 dni ty je zjesz.
Ja też jestem przekonana, że tak będzie.
Zobacz, piękny sos, piękny kolor, nic innego jak tylko grillowana papryka, do tego sól, pieprz, odrobinę soku z cytryny, którego jeszcze nie dodałem. O, tu mamy cytrynę, dodamy odrobinę soku z cytryny.
Okej.
Do tego pieprz, sól, majonez, odrobinę ostrego sosu i mamy coś genialnego, tak myślę.
A ja mogę to już spróbować?
No oczywiście, w kuchni podstawą jest próbowanie, dla Ciebie wziąłem właśnie łyżeczkę.
Okej.
Approve it. Zobaczmy, jak się grilluje, czy coś się nam ugrillowało. Ale pięknie wygląda.
No już coraz ciekawiej to wygląda.
Ja myślę, że szparagi, bym Cię prosił o pomoc, żebyś szparagi zdjęła z grilla. Poczekaj, masz tam szczypce, dam Ci już talerzyk.
Mhm.
Tak naprawdę szparagi dużo czasu nie wymagają, bo one są młodymi.
Dobrze.
Kilka minut z jednej, drugiej strony i są gotowe. Ja oczywiście oderwałem, co widać, końcówki, więc już nie ma tej części zdrewniałej. Końcówek nie wyrzucamy, tylko robimy z nich sobie, potem zupę zjemy jutro.
Proszę bardzo. O proszę, nic się nie zmarnuje.
Zamknij grilla, niech się dalej grilluje i za chwilę wrzucimy nam nasze mięso.
Dobra.
Potrzebujemy tutaj odrobinę soli i pieprzu. Ja byłabyś uprzejma posolić i popieprzyć.
Okej.
Nawet słońce nam wyszło dzisiaj.
Dobra. No w końcu piękna pogoda się robi pod grilla, a nie jakieś chmury nieładne. Elegancko wygląda.
Cytrynki możemy też zdjąć już.
Dobra, już to robię.
Cytrynki zdejmijmy i dzięki temu zrobimy miejsce na mięso. Jak byłabyś już takim kucharzem wprawionym jak ja, to miałabyś ręce pancerne i mogłabyś rękami przewracać.
Aha. I rękoma bym to... No, wiesz co, mam długie paznokcie, więc pewnie mogłabym w sumie to zrobić, ale chyba jednak wolę nie ryzykować.
A wiesz o tym, że gdybyś do mnie do restauracji przyszła na kuchnię, Do pracy, to bym cię prosił, żebyś paznokcie usunęła.
Aha. Jestem tego wręcz pewna. I zapewne nie mogłabym mieć rozpuszczonych włosów tak jak teraz.
Jak najbardziej. Musiałabyś włosy spiąć albo założyć czapkę, albo czepek, aby żaden nasz gość nie znalazł twojego DNA w swoim daniu.
No, domyślam się. No też bym wolała tego uniknąć, bo zdarza mi się samej znaleźć jakiegoś mojego włosa niestety.
Wyjmij ten kawałek cukinii, co spadł
O, tu nam wpadło, ale to przez to też, że w sumie tacki żadnej nie mamy i nam to tutaj tak padło.
i możemy wyłożyć bakłażana.
O.
Zobacz, jak to syczy.
No, syczy od razu, no jest tutaj nagrzane mocno.
Jest ogień. Patty, sprawdźmy bakłażany.
Już patrzę. No, chyba już możemy je wyciągać, śmiało.
Idealne. Wyjmij na miseczkę.
No, ładne, ładnie wyszło, już są git.
Wiesz co, to jest bardzo tu ważne, co zauważyłem, że on jest na grzałki, więc szybko traci swoją energię.
Mhm.
Jak grillujemy, pamiętajmy o tym, aby zamykać i mieć go zamkniętego.
Tak, bardzo dobrze, że właśnie o tym wspomniałeś, bo to jest mega istotne, jeżeli chodzi o użytkowanie tego sprzętu.
Czekamy, nagrzewa się, lecimy ze stekami.
Tak, już czekam właśnie na te steki i nie mogę się ich doczekać.
Ale to skwierczy, nie ma jak kawał dobrej wołowiny. I od razu możesz wbić, Patrycja, sondę w jeden. Wbijamy i zamykamy. Sonda właśnie dzwoniła, więc steki są już gotowe. Wyjmujemy. Zobaczcie, jak one pięknie wyglądają, są soczyste. I teraz na deskę, aby chwilę odpoczęły. Nas, Patty, dzisiaj spotkała pogoda iście polska, iście grillowa, czyli i słońce, i deszcz, i wszystko.
No niestety, więc musimy tutaj już szybko działać, żebyśmy zdążyli przed tym deszczem, ale mięsko wygląda obiecująco.
Odrobina pieprzu, świeżo mielonego, dlatego teraz pieprzymy, żeby pieprz się nie spalił podczas grillowania.
Mhm.
Jeżeli chodzi o sól, ilu kucharzy, tyle wersji. Ja zawsze solę na sam koniec. I teraz trzeba poczekać kilka minut, aby soki zostały wciągnięte.
Okej. To powoli można chlebek już tutaj ciąć i możemy działać.
Tak, to pokrój, Patty, chleb. Wiesz co, Patty, tak myślę, może warto wymienić plusy tego grilla.
Tak.
To, co mi się podobało, to jest to, że nagrzewa się szybko, że ma sondę, która pilnuje temperatury i informuje mnie dzwonkiem o tym, że mięso jest gotowe. No i to, że mogę górę zdjąć, zabrać na balkon czy w inne miejsce i sobie po prostu ugrillować. To, co mi się nie podoba, to jest to, że sondy wiszą zupełnie w złym miejscu niż powinny. No i ten kabel, który jest na zewnątrz. No i pamiętajmy o tym, to jest grill elektryczny, więc nie jest gazowy ani węglowy, więc otwierając o wiele szybciej się chłodzi.
Ja Ci powiem, że mam dokładnie takie samo zdanie na ten temat, tylko dodałabym jeszcze jedną istotną kwestię, bo uważam, że bardzo fajne jest to, że możesz tym też sobie sterować z telefonu i podglądać w telefonie, więc to jeszcze na plus, a z minusów to faktycznie, no ten kabel, fajnie jakby można było go gdzieś schować, no i kwestia tej sondy, a poza tym, no to fajne jest to, że się bardzo szybko nagrzewa, tak jak mówiłeś, no i też fajne jest to, że możemy sprawdzać sobie tą temperaturę, jak mięsko już było gotowe i osiągnęło taką temperaturę, Jak chciałeś, no to nam tutaj pikało, więc to też jest bardzo fajne.
Zamykam. Czekamy na chlebek.
Czekamy na chlebek.
Steki mamy już odpoczęte. Jak widzicie, były dwa. Jeden zginął. Nie wiem, zapytajcie tu pracowników, gdzie jest reszta.
Ja nie mam pojęcia, gdzie jest ten drugi stek.
No właśnie, zobaczcie, jak pięknie chleb się nam wygrillował i możemy składać nasze kanapeczki.
Tak?
Położymy tutaj naszego steka na razie. Pilnuj go, aby nie zginął ponownie.
Okej. No ten nie zginie, <laughs> tego zostawimy.
Tego to my zjemy. Mamy chlebek. Na chlebek dajemy nasz tajemny sos na bazie pieczonych papryk i różnych dodatków. Od razu wykładamy naszego króla, czyli zobaczcie, plastry steka, ale to pachnie, ale to wygląda. Takie kanapeczki nie zjecie byle gdzie, tylko u nas w Komputroniku. Od razu idą szparagi, warzywa grillowane jak cebula i cukinia. O, właśnie w ten sposób. Możemy dodać jeszcze ogóreczka małosolnego, którego robiliśmy. Skropimy cytryną, która była grillowana. Nakładamy drugą porcję. Zobacz.
No potężna kanapka, na pewno się nią najemy.
Dlatego na pół robię. Tak ona wygląda.
No ja jestem bardziej ciekawa, jak smakuje.
Ale cudo. Widzisz tego potwora?
Fenomenalnie, no. Dobra, rozumiem, że to dla mnie, Szymon.
Aż sam z siebie dumny jestem. Genialne.
To jest ten smak, no. Ale ten dip robi robotę tutaj. Bardzo intensywny jest. Dobry. Jedzenie udało nam się zrobić, zanim się rozpadało, ale niestety pogoda jest coraz gorsza, także musimy się już powoli zbierać. Ja bardzo dziękuję Szymonowi za to, że wystąpił na naszym kanale po raz kolejny. Mam nadzieję, że jeszcze wpadnie, a my się zawijamy szybko do domu. A wy wpadajcie na stronę Komputronik, gdzie oczywiście macie dostępny ten grill i zostawcie suba, jeżeli podobał Wam się odcinek. Pa!